Witajcie, jestem Marcin i na dzisiaj przygotowałem dla Was zadanie z biologii komórki. Zadania z tego działu bardzo często pojawiają się na maturze, dlatego warto porządnie przygotować się z tego materiału. Zadania możecie rozwiązywać z naszym zbiorem zadań w postaci wydruków z platformy albo bezpośrednio na platformie. Zacznijmy. Znajdźmy nasze zadanie w bazie danych. Zadanie ma numer szesnaście dwadzieścia cztery. Będziemy to zadanie rozwiązywali z, z wyjaśnieniami. Zadanie dotyczy rybosomów. Przeczytajmy najpierw polecenie. Oceń, czy poniższe informacje dotyczące porównania komórki prokariotycznej i eukariotycznej są prawdziwe. Zaznacz P, jeśli informacja jest prawdziwa, albo F, jeśli jest fałszywa. Przejdźmy do wyjaśnień. Pierwszym krokiem, który należy wykonać, jak w większości zadań z biologii, to uważnie przeanalizować treść polecenia oraz całość zaprezentowanego zadania. Zwróć uwagę, że czasownikiem operacyjnym jest oceń, wobec tego i zdania są w tabelce, czy jest to zadanie typowe zadanie prawda-fałsz, gdzie tylko trzeba zaznaczyć, czy zdanie jest prawdziwe, czy zdanie jest fałszywe. Dosyć częstym błędem, dosyć częstą pułapką, w którą wpadają maturzyści, jest to, że zaznaczając odpowiednią odpowiedź, zamiast zaznaczać zdanie prawdziwe kółkiem czy krzyżykiem, skreślają okienko, które zawiera odpowiedź, dajmy na to, fałszywą. Przygotowaliśmy dlatego w naszej, na naszej platformie zakładkę, w której można zapoznać się z tym, jak prawidłowo należy zaznaczać prawdziwe bądź fałszywe odpowiedzi na arkuszu maturalnym. Przejdźmy do pierwszego zdania. W niektórych strukturach komórek eukariotycznych występują rybosomy bardzo podobne do tych, które są obecne w komórkach prokariotycznych. By trafnie ocenić to zdanie, musisz wrócić do informacji o budowie komórki prokariotycznej i eukariotycznej i przypomnieć sobie, w których miejscach w komórce eukariotycznej występują rybosomy. Jest to cytozol, ale również są to mitochondria oraz, oraz chloroplasty. Zapewne pamiętasz, że chloroplasty w cytozolu są odrobinę większe, mają większą wielkość osiemdziesiąt S, natomiast w mitochondriach oraz chloropla-, chloroplastach występują mitochondria odrobinę mniejsze, wielkości najczęściej siedemdziesiąt S, z pewnymi wyjątkami. Wobec tego jest to zadanie prawidłowe. Należy kółkiem bądź krzyżykiem zaznaczyć literę P. Pójdźmy dalej. Zdanie drugie brzmi: jądra komórkowe obecne w komórkach prokariotycznych są mniejsze niż występujące w komórkach eukariotycznych.
By trafnie ocenić to zdanie, musisz przypomnieć sobie podstawową różnicę w budowie komórek prokariotycznych i eukariotycznych, od których obydwa rodzaje komórek wzięły swoją nazwę. Eukariotyczne, tak po grecku prawdziwie jądrowe, to komórki posiadające jądro komórkowe, natomiast komórki prokariotyczne tego jądra nie posiadają. Wobec tego jest to zdanie fałszywe. Twoim zadaniem jest zakreślić kółkiem bądź krzyżykiem literę F, czyli fałsz. Proste, prawda? Przejdźmy dalej. Trzecie zdanie brzmi następująco. Zarówno u prokariontów, jak i u eukariontów występują struktury wewnątrzkomórkowe otoczone podwójną błoną. By trafnie ocenić prawdziwość trzeciego zdania, musisz przypomnieć sobie, jakie struktury występują w komórkach prokariotycznych, a jakie w eukariotycznych. Oprócz pojedynczych wyjątków, takich jak tylakoidy u sinic, komórki prokariotyczne pozbawione są organeli obłonionych, a tym bardziej nie posiadają organeli otoczonych dwiema błonami komórkowymi, bądź tutaj, jak w zadaniu napisane, podwójną błoną komórkową. Zatem jest to zdanie fałszywe, więc Twoim zadaniem jest zakreślić literkę F, czyli fałsz. Zrób to kółkiem albo krzyżykiem. Na końcu rozwiązywania zadania zawsze warto sprawdzić odpowiedź, czy nasza odpowiedź jest zgodna z kluczem i przykładowymi odpowiedziami zaproponowanymi przez komisję egzaminacyjną. W tym przypadku widzimy bardzo dobrze pierwsze zdanie prawdziwe, drugie fałszywe i trzecie również fałszywe. Jeśli będziesz mieć jakiekolwiek wątpliwości bądź pytania związane z rozwiązywanym zadaniem, zachęcam Cię do tego, aby zadawać pytania bezpośrednio pod zadaniem czy przy każdym kroku. Ja albo ktoś z naszego zespołu bardzo chętnie odpowiemy Ci, odpowiemy Ci na nie. To tyle na dzisiaj. Życzę Ci owocnej nauki i do zobaczenia następnym razem.